Siemanko, siemanko, z tej strony Ocza, witam Was po tej przerwie. Wielu z Was pytało, kiedy w końcu odcinek, kiedy złożysz zbroję na 300. I oto nadszedł ten dzień, gdy znalazłem na to czas, żeby tą zbroję po prostu pójść i złożyć. Także, moi drodzy, zapraszam Was serdecznie. Co prawda zmienili nam miejsce, w którym tą zbroję składamy. Już nie lecimy tam z Huzal do tego ziomeczka, który tę zbroję składał. Zaraz sprawdzę, gdzie dokładnie ją poskładać. Biorę hajsy z depo, biorę kamyczki, no i, moi drodzy, działamy. Więc tak, lecimy do depo. Doładowałem jeszcze w międzyczasie smocze łuski, ponieważ jak widzicie, wprowadzili tym razem super stroje z sekty, więc też jeszcze kupię kufereczki i zobaczymy, co nam wypadnie. Zrobiłem też porządek z starymi strojami jeszcze z początkowych sezonów. W ogóle powyciągałem z depo, te, które mi się podobają, zostawiłem, a resztę przepaliłem na smoczy klejnot. A więc tak, jak widzicie, kamyki tu już leżą od dawna, od bardzo dawna te kamyki tu leżą, czekają na swoją kolej. Tak samo czekają kamyki do zbroi na 180. Ale dziś potrzebujemy złożyć na 300. Gdzie ja tutaj mam TP do Mirwelis? To jest dobre pytanie. Mirwelis mamy. No to co? To lecimy. Dobra. Gdzie tu są te krasnale? Kowaliaki sprzedaje platynę. Gdzie on, kurde, jest? Czekaj. Tu jest. Dobra. Dawno zbroi nie składałem, moi drodzy, a przy okazji też już sobie dzisiaj ją ulepszę. Zobaczę, tam mam 3 zakładki w depozycie itemów. Też mam jeszcze kupione ulepszenie z ulepszenie za ramenorskie Eloary, które się pojawiły po endgame'ie i zmniejszaniu levela. Dobrze, czy wiesz może coś o sztabkach platyny? Dobrze. Chcę. Dobra, to muszę 20 razy przeklikać, także robię pauzę. Dobrze, i tutaj nam temat podpowiada, że zbroję składamy u Dreamiego. A tu tego ziomeczka nie ma. Okej, no to jednak muszę jeszcze polatać sobie po tych krasnalach <laughs> i zapytać się, który mi tą zbroję tutaj złoży.
Ło, jeszcze questa co zaczynam. Questa nie chciałem zaczynać. Dobra, mniejsza. Idę polatać i zaraz wracamy. Dobra, odnalazłem ziomeczka. <laughs> Schował się tutaj wraz z innymi. No dobrze. Która... Ta, nie? Dobra, drugi dialog. Mamy. Co my tu mamy? Sprawdzamy. Kolczuga mrożącego wiatru. Tu mamy z klątwą. Dotyk. Ostatni ratunek. A to już na tancerza. To jest na łowcę. Ostatni ratunek. W sumie zastanawiam się nad bonusem, który wybrać. Czy klątwa, czy ostatni ratunek. Myślę, że ostatni ratunek będzie tutaj dobry, bo co mam tak? W naszyjniku mamy fasadę opieki, w pierścieniu mamy dotyk anioła, w hełmie... O, w hełmie jest klątwa, no to widzicie, tutaj nie ma co kombinować. Ostatni ratunek wlatuje, także moi drodzy, trzy kamyczki, Artenius, Zorin i Furion, 20 sztabek platyny i cyk, mamy zbroję! <laughs> Po takim czasie, po tylu latach, zobaczymy jak się zmieni. 4074 SA, 4098, to praktycznie <laughs> niewielka różnica, jeżeli chodzi o szybkość ataku. No dobra, ja ją lecę ulepszać w takim razie. Muszę iść do depozytu. W sumie tu jest ziomek od depozytu, żeby już tam nie lecieć. Więc zaraz zobaczymy, na ile wystarczy mi itemów na ulepszenie. Fuch, już ostatnie itemy wlatują. Już mamy prawie na plus 2. Więc zaraz tutaj dokończymy nasze ulepszanie. O, to wiąże po założeniu, tego nie sprzedajemy. Nie wywalamy, to też wiąże. A, bo to mam z anoraków jeszcze. Itemy na wojownika na później. <laughs> Bym se teraz zrobił. No, dobra. No to mam na później, jak wbiję level, dobra. Tu, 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 ok. Dobra, to użyjmy tego, co tutaj jeszcze mam. Z 2, 3. No to praktycznie na Prawie, no plus 2,5 będzie. Tak, 2 i tutaj już niewiele brakuje. Co tu jeszcze możemy zrobić? Możemy rozbić w sumie tą zbroję. Czy ekstrakcję lepiej? Bo w sumie i tak tego itemu nie potrzebuję. 378 tysięcy. Zobaczymy, ile da ta zbroja w samym rzemiośle, żeby ulepszyć. Czy warto to rozbijać? Tak, bo ona da plus 9000 tylko. Dobra, no to robimy ekstrakcję w takim razie. Dobra, wykonaj. Super, i teraz możemy sobie ulepszyć. Bez kitu. Można jedynie wykorzystywać na przedmiotach ulepszonych. A tych przedmiotów się praktycznie nie kupuje. Ja pierniczę, jaki... Ach. No kiepsko, nie powiem. Kiepsko, moi drodzy. Tego się nie spodziewałem akurat. Miało to wyjść inaczej. Ale okej. Wracając jeszcze do naszych strojów, które tutaj zaraz będziemy kupować. To już tutaj robimy sobie miejsce w torbie. Zaraz Wam pokażę. A pewnie wiele osób jest ciekawych mojego depozytu, co ja tu trzymam w nim. Wiele zakładek jest z pamiątkami, a reszta to są takie luźne przedmioty, gdzie sobie zbieram na przykład unikaty z expa, które sprzedaję, czy jakieś tam błoga. No tak sobie to po prostu tutaj trzymam. No później. Jakby ktoś był chętny, to mam do sprzedania. O, idź tam. Tego też tu nie potrzebuję. To mam do sprzedania, moi drodzy, kamyki. Zostały mi jeszcze dwa z Królowej oraz z Chryzi, które z Lotem, one mi leżą w depozycie, bo zeszły no, aukcje po prostu. Teraz, jak wiecie, są zmiany w legendarnych zbrojach i no i tak wyszło. Dobrze, wracając do strojów. Ile ma smoczy łusek? 3422. Dobra, już więcej nie będę kupować. Weźmiemy 3 kuferki i otwieramy. Co w nich znajdziemy? O, ekscytacja magii krwi. Tego nie mam. Jak to wygląda? Obłąkana, gdzie są goście? Czarny wdowiec. Ładnie. Mroczny wiecz też.
Władca Tysiąca Świec. Co tu wybrać? Kurde, teraz to mam rozkminę, nie? Albo tego ziomeczka z czachą. Ten ma kosę nawet, nie? Na ten tu ma książkę nawet, ale to bardziej na maga wygląda. Świeczki ma u góry. Podobnego już mam. Co, z kosą, czarny wdowiec czy mroczny wieszcz? Dobra, biorę tego. Tylko raz można wybrać i tak. Kolejny kaptur, a taki już mam. Więc to sprzedamy. I nie ma rytualnej maski, ale mamy kulę krwawych obrzędów. Pięknie. Ciągnę swojego przyzywacza demonów. Czaruj! <laughs> Dobra. No, tyle lat w to gram, a nadal to cieszy. O, 16 lat w tym roku mija, czyli to już jest więcej niż połowa mojego życia, jak już tutaj gram. Dobra, idziemy do krasnoludów. W ogóle, jeżeli ktoś ma jakieś grzybki, to chętnie kupię lub przyjmę, bo na tym grzybobraniu za bardzo nie polatałem. A stroje chętnie bym złożył. Ok, co ja tutaj chcę wymienić? Ten kaptur, tak? Bo mam ten kaptur razy 2. I mamy 60 smoczych klejnotów. I gdzie ja mogę tutaj za te klejnoty kupić u niego? Nie. Dobra, chciałbym zobaczyć wasz sklep. I tak. A to są, dobra. To tego nie mam. To mam, to mam, to mam, to mam. No i kaptury któreś może. Szata Bractwa Cieni, tego nie mam. Nakrycie głowy Demonloga. Sekciarskie łachmany. To mam. Dobrze, sprawdziłem podglądy. Bierzemy tu. I tak. Ciach. A jeszcze 35 zostało waluty. I którego ziomeczka tu wybieramy? Ten jak tancerz ostrze wygląda, podoba mi się. Ten z łowcą, a ta maska taka. Ta maska mi nie siedzi w tym stroju, a tutaj ładnie to wygląda. Dobra, bierzemy tego ziomeczka. Mamy wszystko, moi drodzy. Bajalala, <laughs> wszystko tutaj śmiga, więc ja też wracam na E2.
A, żeby nie było, założę sobie jeszcze jedną legę. Pójdziemy 92 tysiące życia. Pyk. Ile tu mamy? 40, 58 SA. Wszystko jest, wytrychy są. I czy ja tu jeszcze mam? Gdzie ja tu mam? Czekaj, to pan P10, to tędy się wchodzi. Nie, no, o, tu jeszcze P11. Czy złe TP użyłem, żeby wrócić na P9? No właśnie, czemu ja w topanie jestem? Na pierona mi taki zwój. Dobra, idę na inne dwójki. Co tam respi? Nic ciekawego tam nie respi. O, chyba trzeba będzie z buta poleść. Dobrze, moi drodzy, idę z buta, tu sobie na razie stanę. No i tyle. Dzięki bardzo, wszystkiego dobrego, trzymajcie się i do następnego.